Czy ten program, wzięcie udziału w nim, to sukces czy porażka na twoim koncie?
Zdecydowanie sukces. Uważam, że bardzo wykorzystałam szansę i możliwość w stu procentach zaangażowania się w ten eksperyment i przede wszystkim przełożyłam na życie to, co tam odkryłam. No i finalnie jestem bardzo szczęśliwa od czasu, kiedy zmieniłam swój status związku. A właściwie to zmieniłam go podwójnie.
Mhm.
<laughs>
Zmiana partnera.
Zmiana partnera, ale nie tak od razu. Najpierw byłam sama, teraz, teraz jestem w związku, bo już trochę czasu minęło.
Mhm.
Natomiast jestem cały czas niezmiennie sobą, taką, jaką zaczęłam być pod koniec programu i szczęśliwa.
Czyli co, było takie potwierdzenie też ze strony innych uczestników, że z tobą jest wszystko okej, że jak chcesz być głośna w cudzysłowie, no to jesteś głośna, jesteś energiczna i tyle.
Mhm. Tak, bo ja bardzo próbowałam e, zmienić to pod mojego byłego partnera. Em, też nikt mnie do tego nie zmuszał. Ja sama próbowałam być dla niego idealna i, i w tym związku, ale no, zrozumiałam, że naprawdę nie ma to sensu i nie można zmienić w sobie rzeczy, które są częścią naszej charyzmy, naszego charakteru. Można zmienić, nie wiem, przyzwyczajenia odnośnie nie rozrzucać brudnych skarpet na przykład, tak?
Mhm.
E, albo słuchać czyichś potrzeb, takie rzeczy. Ale odnośnie tego, jak teraz mówię, w jakiej tonacji, jak szybko i w jaki sposób, to ja tego nie zmienię, przepraszam bardzo. A są to rzeczy, które się używa na co dzień, więc jeżeli na co dzień to kogoś denerwuje, no to nie ma o co się spinać i kłócić, naprawdę. A było, było.
To jest twoja marka osobista, to jakby bez dwóch zdań. Jeżeli chodzi o Kubę, czy ty starałaś się nawiązać z nim kontakt po wyjściu z programu?
E, tak, e, ja się skontaktowałam z Kubą w celu zweryfikowania swoich uczuć.
Mhm.
Mm, I faktycznie wyszło na to, że moje uczucia były wobec niego bardzo mocno przesadne i, i popłynęłam na fali mm, tych swoich wszystkich emocji i, i poznawania siebie i chęci w ogóle z tej całej, nie wiem, co tam się działo w tej głowie, ale jak ochłonęłam, spotkałam się z nim i sobie wszystko ułożyłam, to finalnie jakby okazało się, że był dla mnie tym wsparciem, którego potrzebowałam.
Mhm.
Na pewno dał mi to, że mnie zrozumiał i dał mi to zrozumienie, którego nie miałam w związku, więc to zadziałało na jego korzyść, ale już tak w warunkach, że tak powiem, codziennych, życiowych, no to, to nie jest gdzieś tam dla mnie osoba, z którą chciałabym budować związek na przykład.